Siemka, z tej strony Kaktus, a dzisiaj omówimy sobie dwie bardzo ważne informacje. Jedną o nowej ekipie Fortnite na czerwiec, a drugą o nowej miejscówce na sezon trzeci. Dlatego, żeby nie przedłużać, to zaczynajmy. Zacznijmy od nowej ekipaki. Jak co każdy miesiąc, już prawie od 2 lat, w pierwszym dniu każdego miesiąca wprowadzana jest nowa ekipa Fortnite. Dla wyjaśnienia, jeżeli ktoś nie wie, czym jest ekipa Fortnite, to ekipaka jest to miesięczna subskrypcja za 48 zł, a w niej mamy cały zestaw ze skinem, 1000 fałdolców, dostęp do karnetu bojowego oraz do jakichś dodatkowych przedmiotów w grze. I pamiętacie, jak w czerwcu 2021 roku był skin pani Misi w ekipace? I to w wersji robota? To dobrze się składa, ponieważ kilka dni temu wyciekł karnet bojowy na sezon trzeci w rozdziale trzecim i w prawym dolnym rogu tej grafiki promocyjnej została nam pokazana ekipaka na czerwiec. I początkowo naprawdę wiele osób myślało, że jest to scam, lecz kilka dni później Epic Games pokazał trailer, w którym oficjalnie została pokazana ta ekipaka, dlatego już teraz nikt nie ma wątpliwości, że to jest oficjalny karnet bojowy na nowy sezon trzeci w rozdziale trzecim. A gracze w internecie zaczęli tworzyć koncepty, jak właśnie mogłaby wyglądać grafika promocyjnej samej takiej ekipaki. No i jeden z przykładów widzicie teraz w tle. Według mnie prezentuje się naprawdę świetnie i już nie mogę się doczekać, żeby tego mecho robota zobaczyć na evencie. A dalej, w temacie zmian, to nowa miejscówka na sezon trzeci w rozdziale trzecim. Pamiętacie może iglicę z sezonu szóstego w rozdziale drugim? Tak, to powraca. I to jeszcze w jakim stylu? Na miejscu, gdzie w sezonie pierwszym rozdziału trzeciego stał wielki pomnik fundamentu, w tym obecnym sezonie drugim jest on po prostu zniszczony do połowy, to gracze sugerują, że w sezonie trzecim rozdziału trzeciego zamiast tego pomnika może stanąć wielka wieża iglicy, która właśnie stała na środku mapy w sezonie szóstym, a nad nią uszkodzony punkt zerowy, który w trakcie eventu wyleciałby ze środka mapy spod zderzacza właśnie na tą iglicę. Według mnie byłoby to świetne, tym bardziej, że fundament miał już wcześniej coś związanego z punktem zerowym, a mam tu na myśli, że agent Jonesy zapłacił mu, żeby tamten się poświęcił i uratował punkt zerowy. Dlatego iglica, punkt zerowy oraz fundament to świetne połączenia i naprawdę możliwe, że takie coś będzie miało miejsce. A wy co o tym sądzicie? Dajcie koniecznie znać w komentarzu. A ja już się będę z wami żegnał i trzymajcie się, siemanko.
Wszystko się kręci jak ten diabeł tasmański. To Looney Tunes, ciągle słyszę jakieś bajki. Yeah.